Wreszcie mogę powiedzieć dzień dobry po bardzo przykrej sytuacji, którą Wam właśnie opowiem, czyli mieliśmy jechać w poniedziałek po inny samochód z klientem, którym aktualnie tutaj jestem. Umówiony ze sprzedającym już od piątku, wszystko miało być potwierdzone. Dzwonię do niego rano, nie odebrał, wysłałem SMS-a, zaraz do mnie oddzwonił, powiedział, że auto jednak inaczej, że jednak jedzie do pracy, przestawił zlecenie na środę. Wtorek, kilka telefonów, kilka SMS-ów, zero odpowiedzi. Bardzo nie lubię takiego zaufania i to jest moment, w którym pomimo, że jest to sprzedawca nieprofesjonalny, czyli nie autohandel, tylko sprzedający prywatny, taka osoba wlatuje u mnie na czarną listę, bo zwyczajnie ja nie chcę w takie miejsce jeździć, nie chcę tam się drugi raz pojawić. Jeżeli ktoś nie potrafi uszanować naszego czasu, przede wszystkim czasu mojego klienta i to, że chcemy przyjechać kupić samochód, to po co tak naprawdę się spotykać? Hyundai. Zapisana szkoda w popularnym serwisie między 20 a 40 tysięcy <laughs> złotych. Tak naprawdę co się wydarzyło? Mamy najprawdopodobniej wymienione lub lakierowane, tak bardzo profesjonalnie, dwa przednie błotniki. Maska, tutaj już pewności nie ma, potencjalnie reflektor i zderzak, a także dwoje drzwi, które są przelakierowane i spójrzcie. Miernikowo pod 140-160. Jak się bardzo dokładnie przyjrzycie, to mamy tutaj delikatnie inną strukturę tutaj niż tutaj. Mierząc niedokładnie ten samochód miernikiem, nie byłoby cienia szans, aby do tego dojść tutaj zwykle. Znaczy tutaj pomogło oględziny wizualne. Wszystkie wnęki w oryginalne. Podłużnice, kielichy bez śladów prostowania, bez śladów napraw, podłoga bez śladów napraw. Było dojechane, pewnie była wymieniona chłodnica od klimatyzacji, stąd też taka kwota. Jest to kwota naprawdę, gdy samochód miał kilka lat, nie aktualnie teraz, więc często są takie kwoty. Mówię Wam o tym, ponieważ w takich sytuacjach nie odrzucacie tych samochodów, bo zdarza się, że są to naprawdę bardzo fajne samochody, a tutaj mamy przebieg poniżej 100 tysięcy, w pełni potwierdzony historią ASO, a także ostatnim niemieckim przeglądem i chyba nawet wcześniejszym, teraz już nie pamiętam. Po drzwiach, spójrzcie, jaka to jest robota. Ktoś fenomenalnie to polakierował. Błotnik idealnie polakierowany pod miernik. Może nowy, może ktoś to tak polakierował. Nie ma szans tego na mierniku. Widzimy tylko po strukturze, która jest nieoryginalna, kontra struktura, morka, która jest oryginalna. Te drzwi to jest w ogóle majstersztyk. Świetna robota. Wielosezonowe opony, hamulce świeże, amortyzatory ok, niewiele korozji. Świetny samochód, ja kończę shorta, trzymajcie się, dobrego dnia, piona.